Nie wiem jak ty, ale ja mam tak, że jak podejdę do kobiety na ulicy, od razu mam lepszy nastrój. Od razu czuję pozytywne emocje. Wiadomo, to może też wynikać z tego, że ja podchodzę wyłącznie do kobiet, które mi się podobają. Nie podchodzę do pozostałych, bo nie czułbym emocji. No to by była taka rozmowa jak z kolegą. O, idzie kolega, siema. Pogadałeś, no co z tego, prawda? Może sobie rozgrzałeś aparat mowy, ale nie ma tych emocji. Nie ma jakby wyjścia z tej strefy komfortu. Nie ma żadnego dyskomfortu, a ten dyskomfort jest potrzebny po to, żeby później mieć już komfort w postaci większej ilości randek, większej ilości kobiet, z którymi możesz się spotykać. Żeby być w tym punkcie takim wygodnym tego komfortu, musisz na początku mieć w swoim życiu sytuacje dyskomfortowe, na przykład podchodzić do kobiet trochę wbrew sobie, jeżeli się jeszcze z tym nie czujesz dobrze, jeżeli to dla ciebie nie jest naturalne, okej, ja też kiedyś byłem w takiej sytuacji, też podchodzenie dla mnie nie było naturalne. Ja pamiętam, że jak zaczynałem, często o tym mówię, drżał mi głos, dosłownie mi się załamywał, zrobiłem podejście do jakiejś tam fajnej kobiety w centrum tutaj, w Warszawie koło patelni, koło metra i ona zobaczyła, że są w tle tam moi koledzy i powiedziała, to są twoi koledzy? Ja mówię, no tak. Ona mówi, no to wracaj do nich. <laughs> Prawda? Takie były moje początki. Więc siłą rzeczy wiem, co czujesz, wiem, że jeżeli masz wymówki, jakieś excuse'y, obawy, cokolwiek, co ciebie wstrzymuje, że nie podchodzisz do kobiet, to ja to rozumiem, prawda? Kwestia jest tylko taka, że masz teraz dwie możliwości. Możesz albo stać w miejscu, jakby nie zrobić z tym nic, albo możemy wspólnie pomyśleć, w jaki sposób te opory pokonać, w jaki sposób nie tylko pokonać twoje wymówki przed podejściem do kobiety, no bo trzeba będzie zagadać, ale też w jaki sposób wyposażyć ciebie w różne narzędzia, patenty, jeżeli chodzi o zagadywanie do kobiet, prawda? Bo jeżeli zagadasz w fajny sposób, rozsądny, umiejętny, sprytny, o to jest dobre słowo, bo w uwodzeniu trzeba być sprytnym i chyba też o tym nagram odcinek, to zdecydowanie będziesz miał łatwiej. Oczywiście możesz sam wymyślać jakieś teksty, szukać gotowców w internecie, tyle że to będzie brzmiało śmiesznie, ale możesz też przyjechać do mnie na szkolenie do Warszawy. Możemy zrobić 2 dni albo 3, jest to kwestia już do ustalenia i zobaczysz, co działa dla mnie, zobaczysz moje patenty, w jaki sposób ja otwieram kobiety od lat, w jaki sposób rozbijam testy, obiekcje, opory, wszystko, co powoduje, że to idzie do przodu.